Fizjoterapia dla pacjentów sześćdziesiąt plus. Ten program ma bardzo duże wzięcie wśród wszystkich mieszkańców gminy Trzebownisko, a pacjenci korzystają z naszych usług już od trzech tygodni. sto dwanaście osób, które w tym programie mają uczestniczyć, pięćdziesiąt sześć osób już jest zapisanych. No i już kilkanaście osób korzystało właśnie z tych naszych ćwiczeń w Rehamed Center. pięćdziesiąt procent osób już jest zapisanych na ten, na ten program. Trzeba mieć skierowanie od lekarza rodzinnego, od lekarza pierwszego kontaktu, przyjść do nas, wypełnić dokumenty, które są przygotowane na naszej i stronie, ale też w rejestracji.
Oglądnął mąż właśnie w internecie i potem skierowanie do lekarza i potem od razu tutaj do przychodni Rehamed i żeśmy zostali tu przyjęci.
Firma B T L udostępniła nam urządzenie, które ten program jeszcze wspomoże i da większe możliwości fizjoterapii dla pacjentów, którzy potrzebują na przykład ćwiczeń równoważnych, takich koordynacyjnych i urządzenie, które nam firma dostarczyła, właśnie takie możliwości posiada.
Tutaj do placówki Rehamed dostarczyliśmy platformę stabilometryczną, dynamometryczną. Pozwoli to pacjentom na trening ich równowagi, co jest szczególnie ważne dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Bardzo nam miło jest wspomóc placówkę przy okazji tak potrzebnych projektów realizowanych w gminie, która też jest bardzo bliska mojemu sercu, ponieważ sam osobiście pochodzę z tych regionów.
Jest to bardzo dobry program, korzystam z niego pierwszy raz. Pozwala na rozwój ruchowy stawów, bioder, ramion, rąk. Plusem jest to, że nie trzeba było czekać w kolejce, tylko jeśli pro-, program został ogłoszony, skorzystałem z niego poprzez internet, składając wnioski, akuratnie w ośrodku Rehamed.
Funkcje tego urządzenia są właściwie trzy. Po pierwsze, stawiamy na diagnostykę świeżego pacjenta, który przychodzi do placówki skorzystać z programu. Po drugie, terapeuci używają urządzenia jako jednego z części treningów, które mają tutaj zaplanowane. A po trzecie, pozwala ono na zdiagnozowanie progresu, które udało się u tych pacjentów osiągnąć.
Ten program jest w całości finansowany z budżetu gminy Trzebownisko. Nie ma tutaj żadnego finansowania z innych środków.
Jeśli by przyszło prywatnie wziąć takie zabiegi, no z emerytury by pewno nie wystarczyło. Są to dość kosztowne zabiegi.
Miałam różne schorzenia właśnie neurologiczne i bardzo jest mi to potrzebne, takie, taką rehabilitację.
Program zakłada rehabilitację dla pacjentów powyżej sześćdziesiątego roku życia tylko dla osób, które są zameldowane w gminie Trzebownisko, bo gmina Trzebownisko ten program wymyśliła i my realizujemy jako Centrum Rehabilitacji.
Gratulujemy gminie Trzebownisko pomysłu zorganizowania takiego tak potrzebnego projektu dla jej mieszkańców. Liczymy na kolejne edycje i mamy nadzieję, że uda nam się im w tym jak najlepiej pomóc.
No, mamy nadzieję, że, że to będzie kontynuacja tych programów, może rozszerzonych. Bacznie patrzymy się na to, co w danym momencie pacjentom potrzeba, jakie są możliwości też nasze. Dzięki firmie B T L rozszerzamy te możliwości, mam nadzieję na współpracę w kolejnych ewentualnie edycjach. Natomiast pod koniec każdego programu rozdajemy ankiety pacjentom i tam ci pacjenci umieszczają, co ewentualnie mogliby mieć w kolejnych edycjach więcej z tego programu fizjoterapii. Już widzimy, że jest potrzeba większej liczby ćwiczeń, więcej, większej liczby może masaży, ale to jeszcze wszystko przed nami. Analiza dopiero będzie możliwa po otrzymaniu wszystkich ankiet, które pacjenci otrzymują.